Kultura nie była rozpieszczana w tym czasie, kiedy inwestowaliśmy wszystkie środki i wszystkie możliwości w te twarde podstawy rozwoju. I ja wiem, że ludzie kultury nie mogą zaakceptować sytuacji, w której my ciągle mówimy, poczekajcie jeszcze chwilę, no bo mosty, bo drogi, bo fabryki, bo... Ja wiem, że to nie jest argument. I ja wiem, że rok 2015 musi być i będzie takim zwrotem. Na tyle, na ile to możliwe. Zobaczymy, jak ten wzrost, czy ten wzrost będzie taki, jak zakładamy. Ja jestem optymistą, ja uważam, że 2,14 to jest te 3%, że jest możliwe i że rok 2015 to jest 4%. To jeśli to będzie te 4% w 2015, to kultura to musi odczuć. I nie dlatego, nie z sentymentu, wszyscy chcielibyśmy się czuć ludźmi kultury, ale też dlatego, że coraz lepiej w ostatnich latach identyfikujemy tę przestrzeń polskiej kultury, która także kapitalnie się rozwija, jeśli chodzi o zdolność komercyjnego pożytku. Już w bardzo wielu miejscach skrzyżowanie nowych technologii, kultury, ambicji artystycznych, na przykład twórców teatralnych, organizatorów muzeów pokazało, że to coraz też lepiej działa. Mówiąc krótko, teraz już naprawdę warto w to zainwestować, bo to nie będą pieniądze, które jakby się rozejdą i nie będzie z tego pożytku. Rok 2015 to musi być i będzie rok bardzo odczuwalnej poprawy finansowej kultury, jeśli nasza gospodarka będzie rozwijała się w tym tempie, jaki przewidujemy. Chcę także powiedzieć o czymś, co nie ma nic wspólnego, albo to pozornie nic wspólnego z gospodarką, ale z czego my możemy być szczególnie dumni.